Hej, jestem Marcin Bocian, zapraszam Was na szybki tour i przewodnik o tym, jak zostawić dziecko na obozie w deskach. Samochód możemy zostawić na czwartym kempingu w zatoczce przy głównej drodze lub jeżeli będą wolne miejsca, wjechać na kemping przez szlaban. Jeżeli wjedziemy na kemping na dłużej niż pół godziny, należy zgłosić to w recepcji kempingu, gdzie trzeba będzie niestety uiścić opłatę. Jeżeli zrobimy to szybko, sprawnie, może uda zrobić się to bez opłaty. Zapraszam Was na wycieczkę, jak dostać się do naszej bazy. Na wjeździe na kemping mamy znak deski, tam jest nasza baza. Na końcu po prawej stronie kempingu znajdujemy się już przed naszą bazą. Wejście znajduje się pod napisem deski. Na samym rogu bazy mamy bosmanat, w którym załatwiamy wszystkie formalności. To jest nasz bosmanat.
To jest bosmanat i można załatwić wszystkie formalności. Na przykład jeżeli ktoś nie ma dokumentów obozowych, a przywiózł dziecko na obóz, to może takie tutaj dostać. A następnie idzie się do pokoju obok, gdzie czeka opiekun i przyjmuje dziecko na obóz.
Jak widać, jest to bardzo proste i zapraszamy, przyjeżdżajcie, czekamy na Was z otwartymi ramionami. Jak widzicie, baza wyposażona jest w nowy sprzęt windsurfingowy. Mamy prawie 70 zestawów windsurfingowych, które mogą naraz wyjść na wodę. Mamy sprzęt dla małych dzieci, dla większych dzieci, mamy dla nich pianki, kaski, kapoki, wszystko, czego mogą potrzebować. W sytuacji, jak nie ma wiatru, prowadzimy również zajęcia z surfingu. Mamy bardzo dużo asortyment desek i zajęcia prowadził u nas Dawid, który jest specjalnie zaproszonym instruktorem z Peru, z wielkim doświadczeniem. Wszystkie pianki dla dzieciaków, od krótkich po długie, więc w zależności od temperatury mamy pełen zakres pianek. Trapezy windsurfingowe, małe, duże, kaski dla osób, które będą pływały na kajcie. Tutaj mamy strefę aktualnie troszkę zabałaganioną, gdyż mamy dużą grupę gości, ale to jest strefa chilloutu dla dzieci, w której sobie odpoczywają w trakcie przerwy między zajęciami na wodzie. Mają cień, mają dostęp do wody cały czas, mają leżaki. Mieszkamy w zamkniętej przestrzeni, do której mają wstęp tylko dzieci, w związku z tym nie trzeba się martwić o to, że ktoś obcy tutaj wejdzie. Mieszkamy przy opiekunach, w związku z tym przy jakiejkolwiek sprawie, którą trzeba załatwić na bieżąco, jest kontakt z opiekunem i I myślę, że dzieci od 12 lat, jak tutaj pracuję, czują się bezpiecznie. W bazie deski położeni jesteśmy z boku kempingu, w związku z tym jest to teren tylko i wyłącznie dla nas. Mamy dostęp bezpośrednio do zatoki, która prawie 300 metrów od brzegu jest głęboka do pasa, nie więcej, więc jest bardzo bezpiecznie. Jest to jedno z niewielu miejsc w Europie, gdzie tego rodzaju warunki występują. Specjalnie dla chętnych przygotowaliśmy nawet mikronezyjskie kanu, czyli łódkę, jak ktoś oglądał, to taką, na jakiej pływała Vaiana w filmie, jedyną w Polsce w tym momencie dostępną na obozach dla dzieci. Mamy dwie motorówki ratownicze, jedną bardzo dużą, która służy do szybkiego transportu w razie wypadków do szpitala do Pucka, 10 minut, i drugą, którą obsługujemy wszystkie osoby, które pływają na zajęciach, żeby też czuły się bezpiecznie. Słuchajcie, zależy nam na tym, żeby dzieci, żeby wszystkie były zadowolone. Wkładamy w to całe swoje serce razem z całą kadrą, więc zapraszamy Was do naszej bazy. Jak coś, dzwońcie, udostępnię Wam cały zestaw informacji i mam nadzieję, że wakacje zostaną dla Was niezapomniane i będziecie zachwyceni i będziecie chcieli do nas wracać i pływać na windsurfingu i na kajcie. Do zobaczenia.